Bardzo często zadajecie mi pytanie, czy warto kupić karnet w Valorancie. I ja przeważnie odpowiadam, że jeśli skiny ci się podobają, to warto, a jeśli nie, to nie. Ale w tym filmie przyjrzymy się temu bliżej i pokażę wam wszystkie korzyści, jakie niesie on ze sobą. I dodatkowo jedna osoba, która zostawi łapkę w górę, subskrypcję i zgadnie w komentarzu, na jakiej mapie jest to zdjęcie, wygra pięćdziesiąt złotych, które właśnie może przeznaczyć na karnet w Valorancie. Zacznijmy od tego, że kosztuje on tysiąc Valorant Pointsów, czyli równowartość pięćdziesięciu złotych. I to, czy opłaca się go kupić, to jest bardzo ciekawe pytanie, bo w teorii dostajesz bardzo dużo, ale w praktyce wcale tak nie jest. Ale do rzeczy. Karnet zawiera między innymi sto sześćdziesiąt punktów Radianitu i jeśli chcielibyśmy właśnie tyle punktów kupić na własną rękę, to musielibyśmy na to wydać dziewięć tysięcy sześćset Valorant Pointsów. Więc tutaj jasno widać, że no dla samych tych punktów Radianitu w teorii warto kupić ten karnet. Ale oglądaj dalej, bo wcale to nie jest takie oczywiste. Karnet zawiera także skiny. Jest ich dwanaście i zakładając, że najtańszy skin, który jest w sklepie Valoranta, kosztuje osiemset siedemdziesiąt pięć Valorant Pointsów, to jeśli pomnożymy osiemset siedemdziesiąt pięć razy dwanaście, to wychodzi nam dziesięć i pół tysiąca Valorant Pointsów. Czyli za same skiny w karnecie przynajmniej jesteśmy te dziesięć i pół tysiąca Valorant Pointsów do przodu. No bo jeśli chcielibyśmy je kupić sobie na własną rękę w sklepie, jeśli one by były, no to kosztowałyby najmniej osiemset siedemdziesiąt pięć Valorant Pointsów. Poza skinami do broni jest także jedna kosa i w Valorancie najtańsze kosy kosztują tysiąc siedemset Valorant Pointsów, więc jeśli założymy, że właśnie kosa karnetowa jest jako ta najtańsza w sklepie, no to przynajmniej też tutaj te tysiąc siedemset pięćdziesiąt Valorant Pointsów musielibyśmy na nią wydać. Poza tym w karnecie są także mniejsze nagrody, takie jak piętnaście graffiti i tutaj to akurat śmiesznie wygląda, bo nawet jest moment, w którym w karnecie dosłownie jeden poziom po drugim poziomie jest graffiti na graffiti, bo no ewidentnie są wypchane te luki w tym karnecie tymi graffitimi, grafita, grafita, tymi graffiti. Poza tym mamy dwanaście kart gracza, dziesięć przywieszek i trzy tytuły. Jeśli podsumujemy, ile musielibyśmy najmniej wydać na zawartość karnetów w Valorancie, to za same punkty Radianitu oraz skiny musielibyśmy zapłacić dwadzieścia jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt Valorant Pointsów. I ogólnie to tak, opłaca się kupić karnety w Valorancie, no bo po prostu dostajecie dużo bardzo korzyści za bardzo małą cenę. Ale warto zaznaczyć tutaj jedną rzecz, że karnet przeważnie kupują osoby, które grają w Valoranta i albo chcą mieć tylko punkty Radianitu i te skiny karnetowe ich w ogóle nie interesują, kupują tylko dlatego, żeby mieć punkty Radianitu, bo po prostu samych ich się nie opłaca kupić, albo osoby, które chcą tylko skiny, bo ich te punkty Radianitu nie interesują, no bo oni właśnie nie chcą wydawać za dużo pieniędzy na tą grę, a punkty Radianitu są potrzebne tylko do tego, żeby ulepszać skiny, które są w sklepie. Więc dla jednych i dla drugich tak naprawdę połowa korzyści tego karnetu odpada, czyli nie opłaca się tego aż tak bardzo kupić, co nie zmienia jednak faktu, że i tak się opłaca. I teraz słuchajcie, z racji tego, iż ja naprawdę kupiłem bardzo dużo karnetów w swoim życiu w Valorancie i sporo tych skinów mi się naskładało, To zagram sobie właśnie rankeda skinami tylko i wyłącznie z karnetów. Więc będziecie mogli zobaczyć, jak to się prezentuje, jakie kiedyś były skiny w karnetach, bo na pewno nie każdy zna każdy karnet. Ale zanim to, to jeszcze chciałbym przypomnieć, że dwudziestego lipca na moim Twitchu startuje stream przedłużany z nagrodami. Za oglądanie streama zdobywacie punkty kanału, a za punkty kanału możecie odebrać sobie los na myszkę Logitech G Pro Super Light dwa. Koszt tej myszki to sześćset złotych. Dodatkowo na streamie będą też losowania na nagrody takie po prostu dla każdego. Też bardzo dużo sprzętu od Logitecha, takie jak słuchawki, myszki i podkładki, będą właśnie rozdawane. A poza tym dużo atrakcji, takie jak na przykład zgadywanie rang widzów w Valorancie, ocenianie stanowisk o nagrody, serwer Minecraft dla subów, Among Us z widzami i gierki fabularne na P S pięć. Więcej info na moim Discordzie, link w opisie. A my lecimy już do filmu. Dobra, wybieramy. Jak chodzi o klasyki, to najbardziej mi siedzi ten. O, to shorty, to shorty bardzo fajne. No Frenzy to zdecydowanie. To myślę, że bez dwóch zdań. Sheriff taki. Stinger też taki. Uuu, ten styl fajny. No ale to też spoko i karnetowe. Mm, to też, uuu. No, chyba to. Teraz Bulldog. Uuu, no i tu znowu mamy te. Totalny sztos jak na karnet. Teraz Guardian. Myślę, że ten. Phantom. Uuu, to bez dwóch zdań ten. Tak mi się on podoba. Jeszcze jest taki, też spoko. Kurde, ten też jest karnetowy fajny. Ten też. No i ten! Ja nie mogę, ale to była mocna kolekcja w tym karnecie, przecież to wygląda bardzo ładnie. No jeszcze jest kilka. No mi, mimo wszystko ten bardziej przemawia. Ej, podoba mi się zamysł tego Vandala, taki niby defaultowy, ale wiecie. Biorę go. Kosa! A to może na koniec. Marshall taki będzie. Albo taki. Ten, ten jednak. Outlaw, no to, to ten. Uuu, ten ładny. Ale muszę, no dobra, odblokuję na potrzeby filmu, widzowie. Zostawcie za to łapkę w górę. Właśnie wydałem piętnaście radianitu na skin karnetowy, na styl, styl, styl skina karnetowego, którym nigdy nie zagram poza tym filmem. Subskrypcję też zostawcie, bardzo proszę. Aresik myślę, że ten. Uuu, ten Odin fajny z tego karnetu chyba teraz, co był. No i kosa. Uuu, no i tu jest dużo mocnych. Ja wam może, kurde, ciężki wybór. Pokażę wam w grze te kosy, takie co fajniejsze. Patrzcie, ta prezentuje się w taki sposób, nie? No mi się bardzo podobała, zwłaszcza na początku ta animacja, bardzo fajnie się wyciąga. Kurde, no ta kosa bardzo dobra, bardzo fajna jak na karnetowo, naprawdę mega mocna. Oj, to jest druga z karnetowych, która jest bardzo mocna. Patrzcie, to jest dwójeczka. Bardzo mocna kosa też, kurde, jak to fajnie wygląda. I ten Phantom jak fajnie się prezentuje. Naprawdę te karnety to kiedyś były mega mocne.
W komentarzach możecie pisać, która wam się najbardziej podoba. O, ta nie jest warta uwagi. Ale ta... No pokaż ją. To jest trzecia kosa i podoba mi się w niej to, że ona u góry jest taka chudziutka bardzo, a na dole jest taka gruba. Właśnie. Fa- fajnie się ją wyjmuje do łapy i tak wiesz, lecisz sobie tu Phantom, koska, tutaj znowu Phantom. Fajny ma feeling też. No to jest propozycja numer trzy. Ta jest taka średnia. Ta też mi się podoba. Pokażę wam ją. Patrzcie, bo ona jest taka właśnie malutka bardzo. I to mi się podoba. Że to jest taka malutka kosa, taka ociupinka, tak sobie biegniecie z nią fajnie. Fajny feeling też ma taki, kurde, tu se postrzelacie, tu lecicie, pyk. To jest kosa czwarta. Szczerze najbardziej mi się na razie podoba. To pomijamy. No i tu też mocny zawodnik. Patrzcie, to też się mocno wyciąga, no. Ja nie mogę, ale w karnecie było tak dużo kos fajnych. A teraz od, nie wiem, roku czasu to same gówna totalne. Przecież popatrzcie się, jak te kosy kiedyś wyglądały karnetowe fajne. Masakra, co oni teraz zrobili? Ale tego Wandala bym chyba zmienił jednak, taka podstawowa bardzo bryła jego. Innego ustawimy chyba. Wandala dajmy tego. O, to już wszystkie były. No możecie pisać, który numerek wy w komentarzach najbardziej chcecie. Najbardziej wam się podoba. Chyba ten karambit prędkości najbardziej do mnie przemawia. Tak, jego sobie ustawimy. Dobra, tak prezentuje się szafka. Jedziemy rankeda. Jak coś, to ja po tych placementach w ogóle mi się odechciewa grać, no. Lose, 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 lose. Win, lose, win. Lose, lose, lose. Głównie z mojej winy akurat, ale tak jak mówię, nie, bo, bo mi się nie odechciewa grać po prostu. Odpalam rankeda i wolę sobie czat na streamie czytać niż grać. Zostawcie subskrypcję. U, mamy gierkę. Zagramy jetką klasyczek. Witam. O la la. Szeryf, kurde, fajny nawet. Gościk? No też spoko. Fręziak, bardzo fajny. Shorty. Spoko. Klasik. Kurde, ja wam powiem, ja bym mógł normalnie grać skinami z karnetu. Pa, idziemy normalnie. A czemu tu typów nie ma? Ej, no nie gadaj, że taka runda przegrana. Tak ładnie zagrałem na początku, dwa piękne heady. Mogłem się bardziej postarać. Mogłem zaszować do tyłu. Znowu zagramy szerywka. Bo co, dwa kile zrobiłem, to mogę, zasłużyłem. <laughs> I oni niech idą wszyscy B, ja tam pójdę na A. Podlurkuję, może jakieś kile zdobędziemy. Wanda, bo dobra, Phantom. Zagrajmy Phantomkiem. Zakradnę się od mida. On ma szeryfka. Stun od Breacha.
Ej, oni nie grają tak źle. Ten bridge u nich jest bardzo dobry. Bardzo dobrze supportuje, wszędzie jest. Aj, trzydzieści jeden dostała tylko. Ale dobra, mamy rundę wygraną. No chyba że Cyphers będzie biegał i strzelał ze Spektry. No u nas Reyna prawdopodobnie ma jakiegoś Silvera. <laughs> Nie no, raczej trollowała tutaj tym strzałem. No to teraz testujemy Vandala. Ulala, no on wygląda masywnie, masywnie. Ej, ciekawe, czy uda mi się tak zrobić, jak chcę. Dobra, udało się, ej, już się bałem. No dobra. Szeryfa, szeryfa. Powiem wam w ogóle tak. Był sobie jeż. I nie wiem, sobie poszedł, pozdro. Actimelek, ulala. Stun od Breacha, trzy, dwa, jeden. Boom, pa, stun od Breacha. Pa, i stunuję już. Oni myślą, że ja w moich strzelałem. No i, nie, dobra, nie, nie wiem. Jak nie wygramy tego rankeda, to... To znaczy, że jestem bardzo, bardzo słaby. Aj, no nie wygrał. Nie wiem, czy było blisko, bo nie patrzyłem. No w tej rundzie akurat zagrałem sobie ulcika. Noże z kuchni tutaj ukradła Jetka i co? I będzie nimi rzucać. Strzeżę, to mi się nie chce. Dobra, idę gdzieś od pleców. Uciekam stąd. Tu, tu, tu idę na... O, widziałem Omena. On mnie też widział, jak widzimy. <laughs> A. Jak Reyna to wygra, to robię salto i rozdaję wam milion złotych. <laughs> Ależ nieszczęście, że nie ugrała, kurczę. Operator dawaj. Specjalnie go kupiłem. Za to zostawiasz łapkę w górę, tak? No co, no ja nie wyjdę z operatorem pierwszy, chyba sobie jaja robisz. Kurde, no nie. Nie przyzumuję tak na nią, jak ona tak sobie lata nagle. Ajajaj. No ładny ten bulldog, fajnie, podoba mi się on. Spektra też w tej kolekcji, też bardzo fajna. No dobra, zagramy szeryfa w tej rundzie. Ale mam taką burzę za oknem, że jak dupnie zaraz to ino rośnie. Vandal za darmo, to mi się podoba. Ej, dobra, <laughs> jestem taki słaby. Nice try. No nie no, przegrywamy jeden siedem, ludzie. Nie ukrywam, nie idzie najlepiej, bywało lepiej. Tu jest operator.
No nie! Kurde! A ci sobie na B siedzą? Uuu, Phantom, a oni! No, bardzo ładny fantomik. Druga runda wygrana. No powiem tak, jeden siedem to jest taki wynik, który jest znaczący. Jakby to my przegrywamy znacząco. Bardzo wyraźnie. Aczkolwiek teraz już dwa siedem, trzy siedem, cztery siedem, pięć siedem i już jest bardzo bliski wynik. Pistolka wygrana i jest praktycznie remis. Dobra, ciekawe czy Neon mi rzuci. Chyba się na to nie zapowiada. O, to sam operatora, co jest ty? Tego się nie spodziewałem. Dobra, tutaj wyczailiśmy fraga. Jak to nie trafiło? No Kamil, postaraj się bardziej mu. Morał z tego filmu jest taki. Karnetowe skiny są fajne, ale przegrywa się mecze, tak? No nie no, to nie ma nic do tego. Mam plan, mam plan. To, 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 top pięć planów, nie? Numer jeden. Ej! Miłon, gdzieś ty poleciała. O, kolejny leci, no to jest niemożliwe. <laughs> Aha, aha, to nieźle, wariacie, nieźle. No, poskanuj sobie smoka randomowo, reporcik. Pa, zaraz będzie mecz anulowany i on dostanie bana, mówię wam. Ostatnia runda połowy. Dobra, ja się nie boję. Ja się... Po... Oni tam w trzech siedzą? Co tu się dzieje? Jak oni grają w ogóle? O, ja nie mogę, jak to się śmiesznie ogląda. Ale przy dziewięć... O, znowu ktoś za mapę tam leciał. No dobra, on ma szybszą k***a krzesło. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Cały czas mówię, nie wiem. Wczoraj jak film montowałem, to tak sobie słucham, mówię, ja pierdzielę człowieku, ile razy jeszcze to powiesz? Dosłownie w ciągu chyba dwóch minut powiedziałem to z dziesięć razy, nie? Muszę się tego oduczyć. Mój wachlarz słów musi być bardziej urozmaicony. A nie tylko nie wiem, nie wiem, nie wiem, no nie wiem, bo nie wiem, nie wiem. Ej, nie wiem, bo... Ej, nie wiem, przegrywamy, no. Ej, nie wiem, nie wiem. <laughs> Dobra, w tej rundzie gram jak pros. Patrz to. Uuu. Smoku. No dobra, no ale nie no, ładnie zagrałem. Dwa hedziki. Prawie trzy. Ale mi sprzątnął go przed celownika. Ej, mam jeden kewa, jeden kewa. Udam się na bombsite B w tej rundzie. Udam się na B. Coś tu jest, coś tu jest, coś B. W skoku! Ha, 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 ha. Nie no. Dawaj, zobaczmy jak Gekko składa. No to składa. No Wandal, dawaj Wandalka, jadę, jadę tutaj po prostu. Tutaj pyk, szybko na mida. No a typy są wszyscy nagle na A. Już w sajcie co siedzą. Plantują, no i dokładnie. O to właśnie chodzi.
Jak ten bumbo... Dobra, nie wiem, jak ten bumbo do mnie jechał. Mam... <laughs> Aha, znowu mówię, nie wiem, nie wiem. Ciekawe, czy to wygrają, czy będzie koniec. Chyba wygramy, chyba wygramy. Tak jest, mamy to, mamy to, proszę państwa, udało się wygrać. Czwarta runda. No ten bomb, ten robot, kurde, a i robot Rumba cztery, bym go spalił. Nic nie wiesz, śmieciu. No to żem wygrał, także widzowie, dziękuję za oglądanie. Ja pierdzielę, dobra, Neon to wygra, mówię wam. Patrz, do dzieła, lecisz, wariacie, ugrasz to. No i teraz Neon, sytuacja jeden na cztery, zaraz zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Piorun mi za oknem błysnął i Neon przegrała ee, mecz. Znaczy rundę mecz, no rundę, rundę. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. dziesięć lat szczęścia macie, jak tak zrobicie. Możecie napisać w komentarzu, co jedliście dzisiaj na śniadanie. No i co? Wbijajcie na Twitcha, bo streamy codziennie, a dwudziestego lipca stream przedłużany. Pozdro!